Hej Kościele, dobrze widzieć Was po raz kolejny. Cieszę się, że jesteście z nami, że wybraliście niedzielę z Life Church Warsaw. Ja jestem Sandra i przychodzę do Was z kolejną inspiracją z listu do Kolosan, ponieważ nie wiem, czy wiecie, a mam nadzieję, że wiecie, ale przypomnę, że jesteśmy przez cały sezon wakacji w liście do Kolosan. Chcemy się inspirować tym listem. Wierzymy, że Bóg wiele może do nas mówić dzisiaj, będąc razem z nami na Facebooku czy na YouTubie. Jesteś podekscytowany tak samo jak ja, jesteś podekscytowany, podekscytowana tym, co Bóg chce do nas mówić w naszym życiu przez ten list. I ja tak bardzo, może nawet nie <laughs> bardzo prywatnie, ale ja studiując z zaleceniem pastora Maćka, zostało na nas nałożone, a to wyzwanie jest wspaniałe, aby codziennie czytać list do Kolosan. Dla mnie takim pierwszym i jedynym liście do Kolosan jest fragment, który właśnie za chwilę sobie przeczytamy i wierzę, że to jest po prostu clue wszystkiego, że z tego cała kwintesencja tego, co Bóg i co Jezus uczynił w naszym życiu. Więc przeczytajmy sobie ten fragment. Jest on w drugim rozdziale, jest to 14 werset i mówi on tak. On umorzył nasze długi. Całą listę niespełnionych zobowiązań skończył z nimi, gdy przygwoździł je do krzyża. Jezus skończył ze wszystkimi zobowiązaniami, kiedy przygwoździł. Apostoł Paweł opisuje w tym fragmencie, że prawo wymaga od nas właściwego postępowania. Mówi, że prawo wymaga od ciebie właściwego postępowania. A czego jeszcze wymaga prawo? Prawo wymaga sprawiedliwości. Prawo jest po to, aby uzyskać sprawiedliwość. Jeśli przestrzegasz prawa, dostajesz nagrodę. Jeśli nie przestrzegasz celu, po prostu zostajesz ukarany. Prosta sprawa, <laughs> znamy to również z naszego codziennego życia. I pierwszy problem polega na nas. Żaden człowiek nie jest w stanie sprostać wymogom prawa. Ani Żydzi nie byli w stanie tego zrobić, ani poganie nie byli w stanie tego zrobić, ani ja, ani ty nie stać wymogom prawa, bo prawo po prostu domaga się sprawiedliwości. Jeśli zrobiłeś coś nie okej, trudno, takie mamy prawo, musisz ponieść za to konsekwencje. I w tym momencie, gdzie prawo obciążało nas z powodu słabości naszego ciała, tam przyszedł grzech. I Bóg widział to, że nie Boże serce płacze, kiedy widzi, że kolejny raz upadamy. Boże serce płacze w momencie, kiedy widzi, że po raz kolejny się potknęliśmy.
I Bóg, może nie, że wpada na niesamowity pomysł, ale Bóg wie, co należy zrobić i Bóg wie, jak może wyciągnąć człowieka z tego błota. I w tym momencie przychodzi Jezus, który wszystkie nasze słabości, który przybija do krzyża wszelkie nasze grzechy, wszelkie niedociągnięcia, tą niesprawiedliwość, którą nakłada na nas prawo. W tym momencie, kiedy Jezus przychodzi i oddaje swoje życie za nas, kiedy Jego ciało zostaje przybite do krzyża, w tym momencie razem z Nim grzechy, w tym momencie razem z Nim zostaje przybite to prawo do krzyża. I wierzę, że z tego wynika pełnia i kwintesencja w Jezusie Chrystusie, że Boża ofiara, ofiara Jezusa Chrystusa jest też po to, żebyśmy mieli cudowne życie, żebyśmy byli szczęśliwi, pełni miłości i radości, ale przede wszystkim ona była po to, żeby zdjąć z ciebie ciężar i odpowiedzialność tego. Cały czas musisz czegoś przestrzegać, że cały czas musisz dążyć do tego celu, że jesteś w tym tunelu i widzisz to światło, ale nie możesz dobiec do tego ofiara Jezusa Chrystusa. I na koniec chcę przyjść do ciebie z taką ciekawostką, którą sama odkryłam właśnie studiując te starożytnych. Praktykowano przybijanie w miejscu publicznym gwoździami, dowód unieważnionego długu. I to jest system, że taka była praktyka. Jeśli dług został unieważniony, przybijano gwoździami dowód, aby wszyscy dookoła mogli to zobaczyć. Hej, popełniłem unieważniony i jestem już wolny. I tym właśnie jest ofiara Jezusa Chrystusa. Na oczach wszystkich dokonało się coś, co jest a jednak Jezus był w stanie to zrobić. I mam nadzieję, że tą inspiracją zainspiruje Cię po prostu do dalszego studia. A jeśli słyszysz pierwszy raz dzisiaj coś takiego, wierzę, że Bóg dotyka Twojego serca i że w tym momencie rozpoczyna się Twoja nowa droga pomiędzy relacją Tobą a Jezusem. Ode mnie to wszystko. Mam nadzieję, że mieliście dobry czas i ja chcę tylko przypomnieć Wam o tym, że nasz YouTube jest wypełniony mnóstwem, mnóstwem wspaniałych nagrań, więc jeżeli chcesz słuchać jakiegoś dobrego uwielbienia, uwielbienia naszego zespołu z Life Church Warsaw, zachęcam Cię, żebyś kliknął lub kliknęła w opisie do linków, które na pewno będą się, to zależy od naszej postprodukcji, ale na pewno w jakiś sposób przekierujemy Cię do uwielbienia. Również polecam Ci naszego Spotify, gdzie są dostępne, dzielone się w naszym kościele. Ode mnie to wszystko. Widzimy się za tydzień i do zobaczenia. Pa!